Siemano, te strony Iriv. W tym poradniku, poradnik Guide, jak się zwany jest, e, zaprezentuję wam e, szamana Resto, e, talenty, profesje, profesje tak mało, może gryfy trochę, talenty i rotacja mniej więcej. E, polecimy teraz talentami. Jak widzicie, e, la, e, Healing Vine na full Cider Fox. Może wam wytłumaczyć dokładnie, ale e, więc o, jak widzicie, musi za takie talenty używać. Le, letko przyciągniemy. E, tu nie. O, Enchanting. Jak widzicie, mana zwiększa, większy krytyk od spella i większ, zwiększa wam ee, bonus healingu, no to czyli spell i shield, tam zwiększa mu to e, regen many i zwiększa tam piętnaście procent, już mówię dokładnie, co tu będzie. E, no, przeczytata sobie. Ktoś tam zna angielski dobrze, ogarnie sobie. E, gryfy to jest tak, z gryfami to jest tak, że musicie sobie sami e, zobaczyć. E, to jest z gryfami tak, że jak u, używa tam mm, najwięcej e, którego skilla, tego wkłada tam. Ja mam takie gryfy, nie gryfami. E, Mastera, Chaina, Chaina, tutaj mam jeden target więcej. To jest zmniejsza e, cast, e, cast, redukuje casta. Miałem, miałem chyba na dziesięć minut, teraz będę miał siedem i pół. Ghosta to jest niepotrzebne tutaj.
I zwiększa healing totema. No już poka-, zaraz pokażę, jaki to będzie totem. Em, totem, totem, totem. Tutaj chyba tak jest. Tak, ten totem. Zwiększa healing. I na trzydzieści yardów. Tak, no. Totemów tu jest ogólnie tak. Jak e, jesteście na R H, mm, R D F, jak to jak wy nazywata sobie. Mm, używata, klikata sobie, ustawiata sobie, nie wiem, sobie góry tutaj. E, ustawiata heala. No to jest na pięćset targetów heala. I zależy, co bardziej potrzebuje ta haste'a, czy co tam potrzebujecie. I tyle. A, la, a na rajdów to jest w takim lamie, no, co ustawiata sobie. Armor albo kurna, nie wiem. Armor, tremor, co potrzebujecie. Eee, co jeszcze powiedzieć? Eee, profesje. Profesje to jest tak, że ustawia ta sobie profesję pod swój spell, swój, swój um, mine, minujecie bardziej heala czy depsa, kogo tam macie. Ustawia, ja sobie mam Johnny Craftinga. Nie mam full, nie mam gemu full, ale najważniejsze to jest gem, już mówię, który to będzie. Chyba żółty gdzieś tutaj jest. Yy, żółty. Żółty, żółty. O, ten. trzydzieści cztery haste'a. A normalnie jest dwadzieścia. Już pokazuję. No przepraszam, odbija mi się. Ehm, staty. U szamana to jest tak, że musi ta normę haste'a zrobić. Haste'a do takiego normę zrobić tysiąc dwieście pięćdziesiąt, to jest cap dla szamana. Potem sobie ładuje ta spell i regen. Jak osiągniecie haste'a tylko. Jak osiągniecie, to możecie ładować sobie spell i regen. W zależności to jest, że jak ładujecie sobie mm, pod jakim typem ładuje to najpierw, czy regen, czy haste. Ja e, osobiście wolę haste, wolę dobić haste'a. Potem sobie ten po haste polecę z regen, a pod koniec e, healing. Zależy jak używa, mm, będziecie, kurna, nie mogę się wysłowić, em, jak będziecie uważać, e, co wolicie. Dla mnie to jest haste, regen i spell.
E, to jest tak, sześćset, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, regen i spell. Ym, mam pięć osiem, przeważnie ładuję full. E, musi to tak, jak osiągniecie już na poziomie tak mniej więcej T, T dziesięć, postarajcie się ogarnąć sobie dwie części, te, te dziesiątki, bo na secie e, dwie części dostaje ta e, mm, Ritide, kurna, nie mogę wysłać, dobra, e, Ritide większa ci dwadzieścia procent spela od haste'a. Spellcast to dziesięć sekund. I tyle. Ym, I jeszcze najważniejsza sprawa. Przed e, wydaniem przed wydaniem e, e, no, frostów, emblemów frostów, musicie sobie kupić Trina. To jest podstawowy trin dla healów. O tak jest. Puli numer dust. To wam e, po e, jakimś, no to nie od razu odpala się. Tu jakiś e, po czasie dostaje ta, nie wiem, ile razy klikniecie chaina albo e, Vayna. Od on się odpali i wam rega manę. No to jest przydatne jakieś w solowaniu mm, jako heal. E, Już to nagrywam chyba kolejny raz, bo raz się nie nagrało e, mikrofon, drugi raz e, coś było nie tak. Um, co, co tam jeszcze? Chyba tyle na ten temat. Profesja, rotacja. Rotacja taka jest, tak, że jesteś w grupie, e, masz e, dużo osób, e, dostaje obrażenie, to chainem. Jak e, trzymasz mocno heal, e, tanka albo kogoś, e, Rip i Vayne. Ripa używasz i, i Vayne'a i szybszy masz ten haste. I totem odpalę sobie, będę miał tak, Rip, sześć, pięć.
I tyle. Najważniejsze, że Water Shielda zakładać sobie i na broni zakładać te weapona tego. I będzie wam dobrze się grało. Jakieś makro albo co przez to mm, mogę wam wytłumaczyć, jakie makro porobić. Mm, ułatwić wam healanie, ale to jest tak, że jak chcecie w górę, a to automatycznie healać, to mo można makro porobić. A ogólnie chcecie sobie pograć na luzie, można to sobie bez makra grać. Ja to bez makra gram. Wolę sobie utrudnić y, grę. Nie chcę ułatwić sobie, bo jak ułatwię, bo jak ułatwię sobie grę, to bardzo szybko mi się nudzi postać. Jak widzicie. Mm. I tyle na ten temat. A jakieś poradniki większych, um, bardziej e, rozwiniętych poradników klas, piszcie sobie, e, piszcie u mnie w komentarzu pod filmem i zrobię główny, wybiorę z tego komentarza któryś e, najwięcej, co dostanie ktoś z tego łapka, ja to przytnę i ten po jakimś czasie nag nagram i wystawię. To u mnie będzie ten filmiki co jeden dzień, co tydzień będę starał się dwa, dwa, dwa odcinki stawiał, bo ja to w tygodniu albo w tygodniu nagram raz, albo w weekend mam więcej czasu, to nagrywam. Co jeszcze? No tyle. Zupełnie zrobię parę jeszcze poradników od WoWa i tam te, i potem let's play polecimy. No i tyle. Jak się podobał wam filmik, zapraszam e, łapkę w górę do zasięgu, subskrypcję, dzwoneczek klikać, na, być na bieżąco. I tyle. Do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie.